Jak cenić swoje usługi, produkty, programy, mentoringi, coachingi i wszystko, co jest związane z cenieniem swojej wiedzy, którą sprzedajesz, tak? W tym filmie to wszystko poruszymy, ale zauważ pewną zależność, że wiele osób nie wie, ile może pobierać i nawet sobie nie zdaje sprawy, że za to, co robią, mogą pobierać więcej. I dzisiaj powiem Ci, kiedy możesz pobierać więcej i jak to możesz zrobić. Może nie jak możesz to zrobić, ale dlaczego to możesz zrobić, tak? Zacznijmy sobie od pierwszych może informacji wstępnych, że wyróżniamy tutaj dwie strony medalu, czyli mamy high tickety, HT i mamy low tickety, LT. High tickety to są droższe usługi, z reguły one kosztują więcej niż 2000 zł, tak? 2000 zł. Tutaj mówimy za szkolenia, produkty, programy, ewentualnie usługi miesięczne, jak agencja przykładowo i tak dalej. Oczywiście to może być przykładowo, jak mówimy tutaj o stałym miesięcznym przychodzie od jednego klienta, to może być to nawet 1500 zł czy 1800, ale w takie szczegóły już tutaj nie będę wchodził. Też mamy z drugiej strony low tickety, tutaj mogą być po prostu tańsze usługi, to są z reguły usługi tańsze niż nie umiem pisać, niż 100 zł. Są po prostu tanie kursy, tanie produkty i tak dalej, i tak dalej, i tak dalej. I jaka jest różnica między tymi dwoma produktami, jak je cenimy, tak? Po pierwsze, jeżeli sprzedajemy low ticket, to my dajemy mniej wartości klientowi. Nasza usługa jest po prostu mniej warta dla tego klienta, tak? Jeżeli dajemy usługę za 2000 zł, za 5000 zł, za 10 000 zł i nawet więcej, to ta usługa musi być wartościowa dla klienta. Czyli przechodzimy do pierwszego podpunktu, czyli wartość, tak? Wartość. Jeżeli Ty wiesz, że Twój produkt, Twój program, Twój coaching albo jakaś może współpraca, albo jakaś usługa, o której myślisz, jest realnym rozwiązaniem problemów dla drugiego klienta, tak? Dla drugiej osoby, dla drugiego klienta i ona rozwiązuje te problemy mocno. Ty wiesz, że jeżeli osoba od Ciebie kupi, to ta wartość, którą ona otrzyma, przewyższy dwu-, trzykrotnie to, ile ona płaci, to wtedy ta osoba będzie miała pewność, żeby to kupić i ty będziesz się czuł dobrze, tak? Ale jeżeli ty nie masz tej wartości zapewnionej i nie wiesz, jak możesz to ubrać w taki sposób, albo co możesz dorzucić do swojego programu, do swojej współpracy, do obojętnie czego, co tam sprzedajesz, tak? Do twojego produktu, mówmy na to produkt, do twojego produktu. Nie wiesz, co możesz dorzucić, żeby zwiększyć wartość, żeby klient poczuł taką satysfakcję, oto się narodzi problem, tak? Bo ty tej osobie nie sprzedasz swojego produktu, jeśli chodzi o high ticket, bo zobacz, jeżeli twoja wartość jest po prostu, załóżmy, że ona jest ok, ale jeżeli ty czujesz, że ta wartość to nie jest tyle, ile chcesz pobierać, przykładowo powiedzieli ci, że musisz pobierać za swoją usługę 5000 zł, bo tak robi konkurencja, ale ty czujesz, że twoja wartość nie jest na 5000 zł, to ty nie będziesz pewny siebie, jeśli chodzi o ciebie, tak? Jeśli chodzi o ciebie. Czyli ty nie będziesz umiał tego sprzedawać, nie będziesz umiał tego komunikować w odpowiedni sposób, nie będziesz mógł sprzedawać w taki sposób, żeby osoba czuła pewność na rozmowie sprzedażowej wraz z tobą, tak? Bo dlaczego osoba decyduje się na zakupienie, tak? Nie będę mówił o całej regułce, ale osoba się decyduje, jeżeli ona ma pewność co do twojej oferty, pewność w ofercie i pewność ciebie. Jeżeli nie ma tych dwóch czynników na rozmowie sprzedażowej, tak, że ty możesz tej osobie pomóc, jak ona ci zapłaci 3, 4, 5, 10 tysięcy złotych i nie masz pewności w ofercie, czyli twoja oferta nie jest przedstawiona w taki sposób, żeby ona była pewna, ona nie jest pewnie napisana i tak dalej, i tak dalej, i tak dalej, no to ty tracisz swoją pewność siebie, więc ty jesteś kolejnym czynnikiem, który decyduje, ile możesz pobierać, bo choćby skały srały, to nie dasz rady pobierać więcej niż tyle, ile czujesz się pewnie, że możesz pobierać. Miałem klienta, który miał usługę, nie będę mówił tam za kilka tysięcy złotych, który to dosłownie zaczynał z tą nową usługą, jeśli chodzi o agencję i mimo to, że miał cenę, która była niższa niż 2000 zł za miesiąc, to jednak nie czuł się na tyle pewnie, żeby ją podnieść do 5000 zł. I w momencie, kiedy on zaczął sprzedawać swoją usługę, załóżmy za 3000 zł za 2 miesiące, tak, współpracy i miał pozytywnych klientów, to potem mógł ją windować do 6000 zł. Ale ta pewność przyszła wraz z wynikami klientów. Czyli w momencie, kiedy ty czujesz się pewnie swoją ofertą i ty wiesz, że dostarczasz rynkowi odpowiednie warunki i rezultaty, to ty będziesz pewny, żeby brać po prostu więcej. I w momencie, kiedy ty będziesz wiedział, że możesz brać więcej i dajesz odpowiednią wartość, czyli to i to jest spełnione i się czujesz odpowiednio, to wtedy musisz zadać sobie pytanie, jaka jest twoja nisza, tak? Nisza. Czemu nisza? Bo nisza składa się, inaczej, czym jest nisza? Nisza to jest grupa ludzi, która się składa w jakimś tam rynku, gdzie mają podobne cechy charakteru, problemy, frustracje, dolegliwości i problemy i bolączki itd., itd., itd. Mają podobne słownictwo, zajmują się podobnymi rzeczami, jakby się spotkali, to by mieli o czym rozmawiać itd., itd., itd. Przykładowo nisza trenerów personalnych, nisza mam po 40, nisza kobiet, które są po menopauzie. To jest konkretna nisza ludzi, która ma jakieś problemy, gdzie inne osoby nie mają tych problemów. I teraz o co chodzi? Chodzi o to, że jeżeli ty wiesz, że twoja oferta jest wartościowa, ok, i wiesz, że ty masz pewność, bo dostarczyłeś rezultaty, ty nie możesz windować ceny nieskończenie bardzo do góry, w zależności jaką masz niszę, bo twoja nisza może mieć ograniczone zasoby pieniędzy, tak? Może mieć i ona po prostu nie będzie w stanie kupić twojej oferty. To są ekstremalne przypadki, ale jeżeli ty masz wartość na odpowiednim poziomie, pewność na odpowiednim poziomie i rozwiązujesz i uwalniasz ból tak, żeby się wartość wytworzyła i żeby osoba ci zapłaciła, to jesteś w stanie brać po prostu więcej. I chodzi o to, że jak ty masz, załóżmy, ofertę dla etatowców, którzy zarabiają między około 4 a 6 tysięcy złotych, masz ofertę za 5 tysięcy złotych jakiś mentoring, tak, że pomagasz przykładowo im zarabiać w internecie, mentoring za 5 tysięcy. Tutaj może po prostu zrobię w ten oto sposób. 5 tysięcy. I ty wiesz, że ta osoba ma 4-miesięczne wsparcie u ciebie coachingowe i tak dalej. Pierwszy miesiąc ma bardziej wsparcie i to jest cena, którą możesz przyjąć, tak? To ta osoba realnie jest w stanie to zapłacić. Nawet bym powiedział, że osoba będzie w stanie zapłacić 8 tysięcy złotych.
Jak ma odpowiednie przykładowo jakieś tam przychody około 6 tysięcy złotych miesięcznie i tak dalej, na raty i zrobisz jakiś payment plan i tak dalej, osoba ma płatność, ale ma możliwość. Ale jeżeli ty wyskoczysz, nawet jak ty generujesz tym osobom jakieś fajne rezultaty, że pomagasz im zarabiać więcej, wyskoczysz z 16 tysiącami dla etatowców, którzy nigdy nie zaczynali w biznesie online i tak dalej, to oni od ciebie nigdy, nigdy nie kupią, albo kupi od ciebie tak mało osób, że to nie będzie ci totalnie opłacalne. Dlatego musisz znaleźć taką zależność między, po pierwsze, twoją wartością oferty, twoją wartością usługi, twojego produktu, potem wartości ciebie, czyli jak się czujesz pewnie ty, nie jak bierze konkurencja, nie jak biorą inni, nie jak ci mówią, tylko jak ty się czujesz pewnie i ewentualnie jak masz jakąś osobę, która ci w tym pomaga, to patrzę, co ona mówi, jak ona to mówi, bo jeżeli ona ci mówi, że ty możesz za to brać więcej, to realnie możesz za to brać po prostu więcej, tylko po prostu brakuje ci tej pewności twojej i to przychodzi ci z czasem. Ale weź pod uwagę, że nie możesz kasować za dużo. Ja spotykam się z ludźmi, że robią dwa błędy. Albo myślą, że mogą brać za dużo, albo biorą za mało. I z reguły, jeżeli bierzesz za dużo i nie masz pewności siebie w ofercie i nie masz tej wartości, to szybko stracisz na rynku tą pozycję nowej osoby albo osoby, która daje tą wartość i można jej zaufać, bo przyjmiesz 5-10 klientów, nie dostarczysz rezultatów i stracisz pewność siebie i klienci będą przykładowo od ciebie odchodzić. Albo przykładowo będą niezadowoleni, bo nie będą mieli w ogóle wyników czegokolwiek, będziesz miał po prostu mega złe zdanie. Ale jak będziesz miał z kolei za małą cenę, to koszty reklam nie pozwolą ci, żebyś mógł się reklamować w odpowiedni sposób, długotrwale i tak dalej, i tak dalej, i tak dalej. I wpadniesz znowu w ten taki króliczy pęd. Więc jedynym rozwiązaniem, jakie mogę dać ci, to to, żebyś zwiększył wartość swojego produktu, żebyś miał ceny, które ci odpowiadają i żebyś zdobył pewność siebie. Bo klient bierze pewność siebie z twojej oferty i z ciebie. Można powiedzieć, że cena twojej oferty powinna zależeć tylko od tego, ile jesteś w stanie dać wartości drugiej osobie i ile ty masz pewności. I jeżeli ty masz nawet świetną wartość w twojej ofercie, bo przykładowo wiesz, że to, co oferujesz, jest zajebiste i tak dalej, ale ty nie masz pewności w tobie, że ty to dowieziesz, albo ty nie masz pewności tego, że jak mogę brać 5000 zł za takie coś miesięcznie i tak dalej, to po prostu nie jesteś w stanie tyle pobierać. I z czasem to ewoluuje, ale w momencie, kiedy ty się przejedziesz i zaczniesz pobierać za dużo tych pieniędzy i przykładowo usłyszałeś o rynku high ticket niedawno i zaczniesz, załóżmy, nie wiem, chcesz pomagać właśnie kobietom po menopauzie, jakąś tam rozwiązać jakiś tam problem, nie mam pojęcia, tak, po menopauzie, ale ty załóżmy, ktoś ci powie, że musisz brać za to 5000 złotych, za to wszystko, co robisz, ale ty czujesz, że ty możesz za to brać maksymalnie 2,5-3 tysiąca złotych i ty będziesz brała 5000 złotych, to będziesz się czuła źle. Źle na rozmowach sprzedażowych, źle rozmawiając z klientami i będziesz sparaliżowana, będziesz spetryfikowana przed samą rozmową, bo ty będziesz już wiedziała z tyłu głowy, albo wiedział, mówię w żeńskim, bo powiedziałem kobiety, że po prostu Zaraz będziesz musiała powiedzieć cenę i będziesz musiała kogoś zbijać obiekcje, będziesz musiała tutaj albo musiał robić to, tamto, siamto i owamto, żeby osoba od ciebie kupiła, a ty nie czujesz, że to jest tyle warte. Czujesz, jakby się okłamywała. Dlatego ja wychodzę z założenia, że szczególnie w polskim rynku, który nie jest rynkiem rozwiniętym, on jest rynkiem rozwijającym i tutaj w ciągu 3-5 lat może się tyle zmienić, że nawet sobie nie zdajesz sprawy, nie zdajecie sprawy, nikt sobie nie zdaje sprawy, jeśli chodzi o to, bo za 3, 4, 5 lat to będzie takie Kongo w Polsce, jeśli chodzi o konkurencję, że nikt sobie nie zdaje z tego dosłownie sprawy, to jak ty nie czujesz pewności siebie w tym, co robisz, to ty nie wygrasz, ok? I najlepszy sposób, żeby zdobyć pewność siebie w swojej ofercie i pewność w tobie, jest obniżyć ceny, dać więcej wartości, dowieść rezultaty i otaczać się ludźmi, którzy realnie mieli wyniki i otaczać się ludźmi, którzy są odpowiedni dla ciebie i słuchać się osób, które realnie były tam, gdzie chcesz być, albo pomagają osiągać to, co chcesz osiągnąć, tak? Tak samo przykładowo w programie TFC Consulting flagowym, który teraz próbuję Ci sprzedać, się śmieję, nie próbuję Ci nic sprzedać, ale powiedzieć Ci anegdotę. W takim programie, w którym pomagamy właśnie tworzyć oferty high ticket i monetyzować je i sprzedawać i uczymy sprzedaży i wszystkiego. W ogóle wejdź sobie w opis, sobie zerknij jak chcesz, jak nie, to nie, ale zauważ, że ja na początku myślałem, że muszę pobierać więcej niż pobieram teraz. Ale czemu ja mam pobierać więcej w momencie, kiedy nie mam takiej usługi, za którą przykładowo mogę tyle pobierać? Ja mam aktualnie moja cena, to co ja teraz mówię na rozmowach sprzedażowych, cenę, jeśli chodzi o moją usługę, to mówię na totalnym luzie, bo ja wiem, że wartość jest trzykrotnie większa. I dodatkowo jeszcze mamy gwarancję wyników i wszystko inne. I cała oferta jest świetna, pewność jest ekstremalna, wyniki klientów są ekstremalne, więc tylko trzeba dać czasu i trzeba zrobić tak zwane koła napędowe, które w 2025 roku po prostu będą się napędzać zajebiście mocno. I tak samo mówię to Tobie. Jeżeli zaczynasz, to nie martw się o tym, ile pobierasz, pobieraj high ticket. Pobieraj tyle, ile uważasz, że jesteś warty albo warta, ale nie pobieraj nigdy mniej niż 1500 zł, jeśli chodzi o współpracę z Tobą 1 na 1. Jeżeli masz wszystko poukładane, nie pobieraj mniej, bo psujesz siebie, konkurujesz ceną i dodatkowo nie jesteś w stanie się rozwijać, nie jesteś nikogo w stanie zatrudnić, nie jesteś w stanie w kogoś zainwestować, żeby ci to pomógł jeszcze bardziej poukładać, żeby klienci twoi mieli lepsze rezultaty i tak dalej, i tak dalej, i tak dalej. Więc podsumowując, jeśli chodzi o całe cenienie, zależy tylko i wyłącznie od ciebie, wartości twojej oferty, twojej usługi, twojego produktu i to, co jest najważniejsze, od twojej niszy. Nie zapominaj nigdy o tej niszy, czyli tyle, ile ta nisza jest w stanie ci zapłacić. Bo przykładowo, jeżeli jesteś w branży studentów, no to oni nie zapłacą ci dużo, bo nie mają pieniędzy. Jeżeli jesteś w branży prawników, no to prawnicy przykładowo najlepiej zarabiają większe pieniądze i są w stanie jakieś tam pieniądze wyłożyć. Jeżeli przykładowo ty pomagasz tylko i wyłącznie fizjoterapeutom przykładowo, tak, no to oni mają mniej pieniędzy niż właściciele gabinetów fizjoterapeutycznych, tak? Albo jeżeli ty pomagasz tenisistom, oto tenisistom pozyskiwać, trenerom tenisa pozyskiwać klientów, oto oni będą mieli mniej pieniędzy niż akademie. To jest normalne, więc wybierz swoją niszę i pomyśl, czy twoja nisza może pobierać tyle, czy tyle, czy tyle i wtedy ustalaj swoją cenę. I zawsze zwiększaj cenę w momencie, kiedy ty wprowadzasz nową usługę do swojego programu, odświeżasz program, dajesz jakąś aktualizację, to co robisz jest lepsze i twoi klienci mają lepsze wyniki i tak dalej. I fajnie też jeszcze robić sobie, cenić swoją ofertę, że przykładowo, jeżeli ty masz ofertę, że pomagasz zarabiać pieniądze, pozyskiwać klientów i ty jesteś w stanie średnio miesięcznie pozyskiwać klientów na 8 do 12 tysięcy złotych, czyli średnio pomagasz danej osobie zarabiać 10 tysięcy złotych więcej miesięcznie za pomocą marketingu, pozyskiwania leadów, to ty jesteś w stanie bezproblemowo brać z tego 3000 złotych. Jeżeli masz dobrą pewność siebie, bezproblemowo, bo ty zarabiasz tej osobie 7 tysięcy złotych minus reklamy, czyli około 5-5,5 tysiąca złotych więcej każdego miesiąca. Bez ciebie ta osoba jest biedniejsza, więc po prostu jesteś w stanie to tak ułożyć. Oczywiście to jest średni przykład, bo jeżeli ty jesteś w stanie wygenerować osobie 20 tysięcy złotych, tak? 20 tysięcy, oto jesteś dużo w stanie brać więcej, przykładowo 4 czy 5 tysięcy złotych. Tak? A jeżeli ty masz usługę, że ty po pierwsze pomagasz osobie przykładowo zarabiać pieniądze, dodatkowo ją uczysz, zmieniasz jej przekonania i dodatkowo jeszcze wprowadzasz jej systemy, procesy, tak jak załóżmy jak ja, to nie ma to znaczenia, czy ty pomożesz zarobić 15 tysięcy złotych miesięcznie, czy 20 tysięcy złotych miesięcznie, czy 10 tysięcy złotych miesięcznie, tak? Więcej, jeżeli ją tego nauczysz i za to przykładowo weźmiesz sobie równowartość tego, ile ona zarobiła w pierwszym miesiącu albo podczas współpracy z tobą, tak? Bo dlatego też są te programy coachingowe, mentoringowe, które uczą, tak? I ludzie po prostu w to inwestują, jeżeli to jest dobrze i odpowiednio dla nich przedstawione. Tak wygląda ocenienie. Mam nadzieję, że ten film mógł Ci chociaż trochę pomóc. Jeżeli jesteś ciekawy, czym się zajmujemy w Tewsy Consulting, pierwszy link w opisie, bez żadnego webinaru, bez żadnego opt-ina, bez żadnego jakiegoś syfu. Po prostu mówię o tym, czym się zajmujemy i komu pomagamy. Jeżeli jesteś chętny, to sprawdź, jeżeli nie, to nie. Mam nadzieję, że masz miły czwartek. Trzymaj się i cześć. Możesz zostawić subskrypcję i polubić ten film, jeżeli chcesz po prostu więcej takich materiałów. Trzymaj się.